Wyrzucili ją z poprzedniej szkoły.
Tak, rzeczywiście. Co to ma być? Słyszeliśmy o tobie. Podobno niezłe z ciebie ziółko. Jesteś już żywą legendą.
Kiedy los ci nie sprzyja,
Przynosisz wstyd tej szkole.
czasami potrzebujesz jedynie
Nie uciekaj! Nienawidzę cię tylko trochę!
odrobinę szczęścia. Już wkrótce.
Zostałaś wybrana! Jesteś gotowa, Marinette?
Światowy fenomen na wielkim ekranie. Filmowe wydarzenie roku.
A co jeśli zawiodę? Musisz pokonać swój lęk, by uchronić tych, których kochasz. Gdzie jesteś, czarny kocie?
Wiedziałem, nie możesz beze mnie żyć.
Hmm.
Silni razem!
Nic ci nie jest!
Czas rozwikłać tajemnice i odkryć w sobie supermoce.
Los świata jest w twoich rękach! Musimy popracować nad komunikacją.
Miraculous, Biedronka i Czarny Kot. Film. Tylko w kinach od 7 lipca.